Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy jechali do Chorwacji i będą na pewno, albo w ogóle nie będą, takie kilka shotów z jechania i zapraszam do oglądania. Proszę, żebyście zostawili lajka i suba i tutaj takiego subika. No i zaczynamy. Jestem właśnie na postoju i przed chwilą zjadłem kanapkę, byłem w toalecie. Pokażę wam, to miejsce jest bardzo fajne. Zobaczcie. Tutaj. Ja tutaj siedzę. Jak coś. A więc widzimy się na kolejnym postoju. Jak coś, to jesteśmy niedaleko Częstochowa. Więc pa pa. Dobra, już jest jakiś piąty postój. Nie nagrywałem tych postójów, bo mi się nie chciało. I jedziemy, chyba mówiłem, bo jedziemy na Słowenię na razie. I jak będziemy tam, bo dzisiaj jest 30 czerwiec a 30 czerwca jest nowa piosenka Paliona, więc nagram reakcję na tą piosenkę. I na płytę Paliona też, jak wygląda. Na Palion Style. No i jesteśmy w takim miejscu. W ogóle powiem wam, że jestem już w Czechach. Jesteśmy tutaj, nie wiem, jakby przy takiej winoteka. Zobaczcie. Takiej. Dobra, więc no widzimy się później. Pa, pa. Może w Austrii już. Pa. Słuchajcie, jestem już w Austrii i... A nie, w Słowenii, przepraszam. W Austrii wcześniej byłem, ale już nie nagrywałem. I jestem już w hotelu i zobaczcie, tak wygląda. Dobra, zacznijmy od wejścia. Takie wejście, tu szafa taka. Taka szafa. Potem tutaj okno, łóżko takie, no, tu szafka.
Włącznik świata, wyłącznik tutaj LEDy, takie fajne. Tam też włącznik i wyłącznik jest. I kibelek. Taki. Ups, sorry. Jeszcze dostaliśmy nagrody takie. Widzimy się później. Jak coś, to tylko taki bagaż przynieśliśmy na razie. Wiecie co? Jednak jutro będę nagrać dalszą część, więc pa pa. Do jutra. Jest nowy dzień i już wczoraj nic nie nagrywałem, ale dzisiaj teraz już nagram. Powiem wam, że ja poza nagraniem już reagowałem na Paliona piosenkę. No i reakcja moja była to taka normalna w miarę. Najbardziej mi się podobał ten moment.
Czuję się najlepiej, co może mi dać ten kolejny dzień? Nie myślę, tylko to biorę. Wygrywam to życie. Wygrywam to życie.
No, a ta płyta jest bardzo fajna. Naprawdę. Chciałbym mieć go, na pewno kupię. No to widzimy się później. Dobra, witajcie, jest nowy dzień i jesteśmy w Chorwacji. Zobaczcie morze. Tutaj jakaś łódka płynie. Eko. Zobaczcie. To jest nasz balkon. To jest wejście. Nie? Tutaj kuchnia. Tu lodówka. Tutaj takie, no, a dobra, zasłonię montaż. Coś takiego. Tutaj łóżko. Tutaj stolik. Tutaj takie coś. Pokażę rodziców pokój. Łóżko. Tutaj te komody jakieś, tutaj fotel, półki. Tutaj szafa, lustro, no takie różne rzeczy nieciekawe. A tu jest mój pokój.
I piu. No. A tu lustro. Dzień dobry. Dobra, i łazienka jeszcze. Ale wam później pokażę, bo teraz są w niej rodzice, więc co byśmy porobili? Ale coś wam powiem. Dzisiaj będę pływać na morzu. Zobaczcie na oto. O, tu nie ma morza. <laughs> No to tu. Tu. Dobra, a więc widzimy się później. Pa! Jakie mam wielkie jedzenie, bo jesteśmy w restauracji. Mam tu kolę, a tu jedzenie swoje. Nie lubię pomidorów, więc nie zjem. Zobaczcie, jakie to wielkie, z porównianą ręką. Dobra, jest nowy dzień. Już długo nie nagrywałem, bo mi się nie chciało. Ogólnie na morzu sobie pływałem. No i może uda mi się jakiś nagrać kawałek, nie wiem. No to, ale zapomniałem wam wrzucić kawałek, jak wygląda łazienka. Miałem pokazać wam, w końcu nie pokazałem, więc teraz wam pokażę. Zobaczcie. Łazienka. A więc taka łazienka jest. Jak coś, to będę zaraz na morzu pływał supem. Dobra, i dziś jest nowy dzień i dzisiaj wyjeżdżamy do Polski. Już koniec pierwszej podróży w wakacji. W tych wakacjach. No i widzimy się w postoju. Jest już kilka dni po Chorwacji. No i więc żegnam się, bo już koniec tych wakacji, więc pa pa!